Cisza na planie.
Bardzo lubię się śmiać. No nie wiem. Nie, jeszcze raz.
Eksperymenty kulinarne. Przepraszam.
Bardzo lubię fotografować, być...
Architektury, architektury wnętrz na Politechnice Koszalińskiej. Jeszcze raz.
Czy tutaj? Gdzie mam patrzeć? Dobra.
Mam, mam dwadzieścia lat. Gastronomiczne, które są w Poznaniu. Źle.
Witam. Nazywam się Pacewska Patrycja.
Od nowa!
Nie tak miałam zacząć. <laughs> Się wystraszyłam. Jeszcze raz. Witam. Jest to jedyna okazja, by, mieli, by mogli Państwo mnie poznać lepiej. Serducho mi bije.
Nie, nie, ej. To jest normalnie ja zaraz mi weźmiecie karetką sobie. I tak serce wali, nie?
Państwo mnie poznać lepiej. A więc zacznę. A więc do rzeczy. Proszę drinka. Jestem rodowitą kościanianką. Chwila, to muszę zobaczyć, co ja mam w kartce. Stres mnie zje. A myślałam, że to takie łatwe. I trzymajcie za mnie kciuki. Wysyłajcie es em esy. Sama do siebie nie wyślę.
Już mogę tam iść coś?
Nie, życz, życzcie, bo ja nie wysłowię się, bo ja...
Liczę na pana, na państwa głosy. Dla pana.
Jeden pan ma taki wpływ.
Tak. <laughs> Na pana głosy liczę.
Jak będzie wyglądała moja przyszłość? Łe. Jeszcze raz! <laughs> Mam nadzieję, że nie.
Spokojnie, spokojnie.
Mogę jeszcze raz? Mam na imię Małgorzata Nowak. Nie, mogę od nowa? Moim marzeniem jest <clears throat> reprezent... Moim marzeniem jest...
E,
Wytrwale dążę? Nie.
Witam, Daria Degener. Mieszkam w Ostrowie Wielkopolskim. Już... Witam, Daria Degener.
Cio. Nazywam się, jeszcze nie, jeszcze raz. Uf. Wy, wybory w Miss traktuję... Jezus, zamknęłam się. Jeszcze raz. Wybory w Miss, konkurs Miss. Dobra.
A moją największą pasją jest aerobik. Nie wyszło mi.
I poznawać wielu ciekawych ludzi. Mhm. Poznawać.
Yy, dziękuję bardzo.